To mam wrażenie, że to ma być wspaniały dzień i liczę na to że bardzo, bardzo, że będzie to wspaniały dzień, bo spotkam dzisiaj ogromną liczbę wspaniałych, cudownych ludzi na konferencji we Wrocławiu. To będzie wspaniały dzień. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Po 3 dniach przerwy. Chyba najdłuższa do tej pory znana mi infekcja, która mi towarzyszy od prawie 3 tygodni. Może dlatego, że za pierwszym razem nie wyleżałem, nie wyleczyłem i trzyma mnie do teraz. Jeszcze nie jest całkiem dobrze, ale energia wraca, będzie dobrze. Trzeba być dobrej myśli, bo po co być złej przecież, prawda? Więc <clears throat> jak się uśmiechniesz teraz, to ja to poczuję, doda mi to na pewno energii i dzisiaj po południu, kiedy już pojawię się we Wrocławiu, w miejscu, gdzie odbywać się będzie nasza konferencja, to na pewno będę miał najlepszą z możliwych energii. Dlatego teraz uśmiechnij się, a ja to na pewno, na pewno to do mnie dotrze. Nie wiem jak, ale na pewno dotrze. <clears throat> Ciągle, ciągle męczy mnie jeszcze kaszel. 3 tygodnie temu w Abu Dhabi, w poniedziałek zaczęło mi się, prawie 3 tygodnie temu, zaczęła mi się infekcja katarem i tak trzyma mnie aż do teraz. Gabriela pyta, jak się czuję. Zawsze odpowiadam humorystycznie, że jak do połowy wysunięta szuflada, ale tak naprawdę to nie jest źle, było dużo, dużo gorzej. Jest już po prostu prawie dobrze. 17 dzień maja, długo wyczekiwany termin, 137 dzień roku. Sobota, 20 tydzień jutro zakończymy, a jest dzisiaj Dzień Wolnej Kultury, Międzynarodowy Dzień Whisky, Międzynarodowy Dzień Telefonów Zaufania dla Dzieci, Międzynarodowy Dzień Telekomunikacji, Światowy Dzień Społeczeństwa Informacyjnego, Międzynarodowy Dzień Przeciw Homofobii, Transfobii i Bibofobii, Światowy Dzień Nadciśnienia Tętniczego i Światowy Dzień Pieczenia. No to można uczcić dzisiaj to święto piekąc.
Wpatruj się w niebo i śpiewaj z radości, gdyż słońce otula cię ciepłem i opromienia światłem za darmo. Z tym ciepłem to jakoś tak chyba nie, bo generalnie <clears throat> mamy jakieś 7 stopni na zewnątrz i jak na maj to dosyć chłodnawo. Ale dobrze, dobrze, że już mogę być na żywo w klubie 555. Przed nami 228 dni roku. Właśnie do Adama chciałem jeszcze powiedzieć, że no to my będziemy prawdopodobnie organizować taką konferencję jeszcze w przyszłym roku. I w ogóle chcę ci powiedzieć, Adam, że bardzo, bardzo dobrze wspominam nasze spotkanie w Monachium. Ono było bardzo, bardzo piękne. I co? Dzień potrwa 15 godzin i 50 minut. Jeszcze ma potencjał do skrócenia się jakąś godzinę. Przed nami jeszcze 34 dni wiosny. A drugi cytat na dzisiaj Theodora Roosevelta. Uwierz, że potrafisz, a już jesteś w połowie drogi. Ja też wierzę, że potrafię dzisiaj stanąć na scenie. To oznacza, że jak wierzę, to już jestem w połowie drogi. <clears throat> A stanę dzisiaj na scenie w okolicach godziny 17 dla wszystkich tych, którzy będą. Cieszę się, że się zobaczymy. Anna Sylwia Dudziak, która wytypowała 1051 osób wczoraj, prawidłowo wytypowała tę liczbę, jest z nami od 22 listopada 2024 codziennie. A muzyka się skończyła, to oznacza, że trzeba w pośpiechu poszukać intro i go włączyć, bo już wraca wszystko do normy i mam nadzieję, że już tak będzie, że już dojdę do siebie całkowicie wkrótce. Rzucam ci wyzwanie. Bądź ze mną 91 dni z rzędu, codziennie, a zobaczysz, co się stanie.
Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head says, get out and play. 'Cause you never feel this way. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. My lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.
To jak? Napijesz się ze mną herbaty? No herbaty nie zrobiłem sobie jeszcze, ale mam wodę, możemy się razem napić. I jeszcze, ponieważ kilka dni mnie ostatnio nie było, Na żywo były dziewczyny i dzielnie, godnie mnie zastępowały, więc wypisałem sobie jeszcze te, które mi się udało znaleźć urodziny. I dzisiaj, nie, może zacznijmy od tego, że Anna Bień miała przedwczoraj. Elżbieta Sieniawska-Mazur miała przedwczoraj. Joanna Kobylarz miała przedwczoraj. I nie było mnie, w związku z czym nikt nie zostali wyczytani. Wczoraj Adrianna Majewska, wczoraj Sylwia Parobek, Zuzia Walkowicz wczoraj i jeszcze Miłosz Czerwieniec. A dzisiaj urodziny mają Jolanta Przybyłek i Paweł Laszczak. Chciałbym bardzo serdecznie życzyć tym osobom oczywiście. Czego? No oczywiście wiemy, czego to zazwyczaj życzę, ale staram się mimo wszystko za każdym razem życzyć troszeczkę inaczej. I tak się zastanawiam, żeby to trochę inaczej wybrzmiało, to mógłbym na przykład zacząć od tego, że życzę dużo, dużo zdrowia wszystkim solenizantom. Po to, żeby życie było długie. Żeby jeszcze przy okazji było piękne, mądre, bogate, energetyczne, żeby było spełnione, żeby było szczęśliwe i piękne, bo warto żyć. I chyba warto przy każdych urodzinach sobie zrobić pewnego rodzaju podsumowanie i powiedzieć sobie, dobra, co mogę zrobić jeszcze, żeby moje życie było piękniejsze? Zatem happy birthday to you. <clears throat> Dla wszystkich solenizantów. Tak jak powiedziałem, moje gardło jeszcze nie wróciło do normy i to jest dla mnie zdumiewające, że to tak długo mnie trzyma, ale to może z wiekiem tak się dzieje. Kto wie, może to dopiero czasem przychodzi, że taka infekcja zamiast 3 do 5 dni to trzyma mnie 3 tygodnie. Ale tak jak powiedziałem, bądźmy dobrej myśli, bo przecież po co być złej. I wreszcie co? Tak z ciekawości zapytałem się, widzimy się dzisiaj we Wrocławiu na konferencji Obudź się? 28% ankietowanych dzisiaj będzie. A czemu mi się tutaj tak dziwnie to wyświetla na YouTubie? W ogóle jakieś dziwne rzeczy się wczoraj zadziały podczas pisania zapowiedzi na dzisiaj. Ale dobra. <clears throat> Nie mogłem jakoś zrobić zapowiedzi samej na YouTubie, w związku z czym zrobiłem tak jak kiedyś bywało, zrobiłem na wszystkich 4 kanałach i zobaczymy, jak to się odbije na naszej frekwencji. No dobra. Napisałem w zapowiedzi, ponieważ wczoraj zastanawiałem się bardzo długo. Jest sobota, jakoś tak <clears throat> nie znalazłem adekwatnej książki do tego, żeby ją dzisiaj omówić i postanowiłem przypomnieć pewien film.
Film, który szukam teraz, o, jest Morning Lee. Film, który oglądałem tylko raz w życiu i chyba dlatego, że zrobił na mnie ogromne wrażenie. Polały się łzy ze wzruszenia i nigdy do niego już później nie wróciłem, ale on tak głęboko wrył się w moją świadomość, że postanowiłem go przypomnieć. I <clears throat> pamiętasz jeszcze film o takim tytule Podaj dalej? Właśnie. I zadałem pytanie, jak myślisz, dlaczego właśnie ten film chcę ci dzisiaj polecić? I oczywiście część osób, która ten film widziała. Natomiast <clears throat> napisaliście, kilka osób napisało pięknie komentarz do samego tytułu Podaj dalej. I aha, chciałem jeszcze podziękować Ewie Kowalskiej za maila. Bardzo pięknego. Dziękuję ci. Myślę, że <clears throat> warto będzie kiedyś do tego maila jeszcze wrócić, twojego i do tego tekstu, który napisałaś, Ewo. Dziękuję. Piszesz, że masz nadzieję, że ja się już lepiej czuję. Lepiej się czuję. Trochę tak. I napisała Ewa tutaj swoją historię, bardzo piękną, znaczy pięknie, pięknie napisała. I cieszę się, że znalazłaś się w naszej społeczności. Napisała mi Ewa, że pomogłem jej na pewnym etapie życia. To dla mnie bardzo ważne, co napisałaś. Okej. Napisała Ania Mikulska jedno zdanie Alberta Schweitzera, które chodzi za mną od lat. <clears throat> Dobro to jedyna rzecz, która się mnoży, gdy się ją dzieli. Myślę, że to nie tylko o dobro chodzi, ale również o szczęście. Szczęście to też jedyna rzecz, która się mnoży, gdy się dzieli szczęściem, radością. Dobro, życzliwość to są wszystkie te rzeczy. Dobromyślność jest też takie słowo. I dziękuję Ci, Aniu, że przypomniałaś to zdanie, bo wtedy rozumiemy, że dzieląc się życzliwością z kimś, nie tracimy czegoś, ale to pomnażamy. I to jest piękne. A Jakub Ochwat napisał, nie wystarczy wiedzieć, że coś jest nie tak. Trzeba jeszcze coś z tym zrobić.
Czy generalnie bardzo dużo myślę na temat tego, co się dzieje w dzisiejszym świecie. Akurat taki dosyć ważny moment w historii naszego kraju, jutro wybory. I bardzo dużo się zastanawiam nad tym. Często widzę komentarze ludzi <clears throat> w social mediach i myślę sobie, że mamy dużo do zrobienia. Bardzo dużo mamy do zrobienia. Jeżeli chodzi o mentalność, myślenie, być może nawet racjonalne myślenie. Ale to nie czas na dzisiaj. Darek Pilarski napisał: okazuje się, że niewiele trzeba, by zmienić cały świat na lepsze. Można zacząć od najzwyklejszych rzeczy. Od świata, który jest pod ręką. Czyli od tego świata, który mamy w zasięgu. Irena Schneider. Świat jest pełen możliwości. Warto mieć otwarty umysł i wychodzić poza utarte schematy, a jeśli odkryjemy coś ciekawego, warto dzielić się z innymi. Piękna idea. Mag Kropiwiec. Wielkość człowieka nie mierzy się tym, co ma, lecz tym, co potrafi dać innym bez gwarancji zwrotu. Zamiast oddawać, podaj dalej. Jeden człowiek nie zmieni świata, ale może zmienić świat dla jednego człowieka i to wystarczy. To, co dla ciebie jest tylko gestem, dla kogoś może być ratunkiem. Każdy dzień to szansa, by być czyjąś odpowiedzią. No właśnie. Dalej jeszcze pisaliście dużo na temat filmu i do tego jeszcze mam zamiar wrócić. Natomiast chcę powiedzieć, że właśnie kończymy rekrutację kolejnej grupy lokalnych liderów i bardzo się cieszę, bo wszystko wygląda na to, że będziemy mieli klub w Oslo, będziemy mieli klub w Edynburgu i będziemy mieli prawdopodobnie klub w Londynie. A z polskich miast to pamiętam, że było Bielsko-Biała, Lublin, Białystok, Wrocław. Wrocław będzie. Radom, Kielce. Nie pamiętam więcej, bo ta lista jest dosyć długa. I myślę, że to jest piękna idea, że będzie coraz więcej miejsc, gdzie będzie się można spotykać, gdzie będzie można coś w praktyce zrobić, a nie tylko spotykać się o 5:55, co jest oczywiście bardzo ważne, ale również oprócz tego w praktyce zacząć stosować wszystkie te rzeczy, o których mówimy w klubie, prawda? To może być wartościowe. <clears throat> Dobra, wybrałem taką historię. Wysłała mi Monika Król historię o bracie Furtianie, która niedawno była, więc postanowiłem może coś takiego, co nie było bardzo dawno, przynajmniej ja nie pamiętam, kiedy to było. Jest taka piękna historia, która mówi że słynny pilot oblatywacz Bob Hoover, startujący często w pokazach powietrznych, wracał kiedyś do domu w LA, w Los Angeles z pokazu w San Diego. Na wysokości 3000 stóp nagle przestały pracować dwa silniki jego maszyny. Dzięki zręcznym manewrom Hooverowi udało się wylądować i nikomu nic się nie stało. Maszyna uległa jednak całkowitemu zniszczeniu. Pierwsze, co zrobił Hoover po wylądowaniu awaryjnym, było sprawdzenie paliwa. <clears throat> Tak jak podejrzewał, śmigłowiec z czasów II wojny światowej, którym leciał, napędzany był paliwem odrzutowym, a nie benzyną. Po powrocie na lotnisko zażądał spotkania z mechanikiem, który szykował samolot do startu. Młody człowiek odpowiedzialny za to był wręcz sparaliżowany strachem z powodu błędu, który popełnił. Łzy nabiegły mu do oczu, kiedy zbliżał się Hoover. Przez niego przecież uległ zniszczeniu bardzo drogi samolot i o mały włos nie spowodował śmierci trojga ludzi. Należało się spodziewać, że dumny i dokładny pilot zrobi piekielną awanturę za takie niedopatrzenie, czyli zatankowanie samolotu <clears throat> benzyną, a nie paliwem odrzutowym, czy odwrotnie. Jednakże Hoover nie zrugał mechanika. Nawet go nie pouczył. Zamiast tego położył swoją wielką rękę na ramieniu młodego człowieka i powiedział: ponieważ jestem pewny, że nigdy więcej tego nie zrobisz. Proszę, abyś przygotował jutro do startu mojego F-51. Jak ci się podoba ta historia? Że pilot nie zrugał człowieka, który popełnił błąd. Każdemu może się zdarzyć popełnienie błędu, prawda? No właśnie. Wracając do idei, o której mam zamiar dzisiaj powiedzieć, to film, który został nakręcony w 2000 roku. Film opowiada historię młodego chłopaka, 11-letniego chłopaka wychowywanego przez samotną matkę. Chłopak nazywał się Trevor McKinney. I to właśnie ten 11-letni chłopiec, zainspirowany przez swojego nowego nauczyciela od nauk społecznych, który to, co najbardziej mnie dotknęło w tym, to nauczyciel daje im pozornie proste, ale bardzo głębokie zadanie. A to zadanie brzmi: wymyśl coś, co może zmienić świat i zrób to.
Wymyśl coś, co może zmienić świat i zrób to. Chłopak podszedł do tego zadania niezwykle poważnie i tworzy koncepcję właśnie, która nazywa się Podaj dalej. To znaczy, że pomagasz trzem osobom w wyjątkowy sposób, taki, którego same nie mogłyby osiągnąć, ale zamiast żądać czegoś w zamian, prosisz te osoby, aby każda z nich podała dalej, czyli pomogła kolejnym trzem osobom, czyli taki trochę łańcuszek świętego Antoniego. W ten sposób powstaje łańcuch dobra, który teoretycznie może objąć cały świat. Młody chłopak Trevor wdraża swoją ideę w życie, pomagając trzem osobom: bezdomnemu mężczyźnie, który nie ma gdzie spać, swojej samotnej matce, próbując naprawić jej relacje z nauczycielem oraz koledze w szkole, który był ofiarą przemocy. Początkowo wydaje się, że nic się nie zmieniło. Z czasem jednak okazuje się, że jego idea zatacza coraz szersze kręgi, trafiając nawet do dziennikarza, który zaczyna śledzić źródło tych anonimowych aktów dobroci i odkrywa, że wszystko wszystko zaczęło się od jednego chłopaka. Myślę, że często nie zdajemy sobie sprawy z tego, że jedna osoba może wywołać pozytywną zmianę, nawet większe niż się samej spodziewa, jeśli działa z serca, jeśli działa z życzliwości, z chęci zrobienia czegoś, co pozostawi ślad. Pokazuje film Podaj dalej. Zachęcam do obejrzenia. Tam gra w roli głównej rolę główną gra chłopak, który grał Kevina. Kevinie sam w domu. Kevin sam w domu. Nie, czy nie? To nie był on. Nie, to nie był on. Sorry, mylę się. To był Haley Joel Osment. Czyli to był chyba ten chłopak, który... To był chyba ten chłopak, który grał... Już teraz nie pamiętam. Dobra, może nie jestem dzisiaj w formie do końca. W każdym razie <clears throat> Helen Hunt grała rolę jego matki. Taka bardzo fajna, sympatyczna aktorka. To przesłanie pierwsze, czyli wymyśl coś, co może zmienić świat i zrób to. Ja tak naprawdę patrzę troszeczkę przez pryzmat mojej idei lokalnych klubów. Czy to może zmienić świat? Wierzę, że tak. Wymyśliłem coś, co myślę, że może zmienić świat. I zacząłem to robić. Angażuję się w to i wkładam w to dużo, dużo serca, żeby ludzie zaczęli się spotykać po to, żeby stawać się lepszymi ludźmi.
Film Podaj Dalej pokazuje, że dobro może mieć siłę wirusa, ale w pozytywnym sensie. Nie takiego, jak ja mam teraz. Bo ten wirus, bo ja byłem u lekarza w ogóle. Byłem u przesympatycznej lekarki, która mi... Bo najważniejsze było dla mnie, żeby mnie ktoś posłuchał, czy gdzieś tam, prawda, nie mam jakiegoś zapalenia płuc albo jakiegoś zapalenia oskrzeli. Okazuje się, że tylko gdzieś to tam siedzi w górnych drogach oddechowych i ona powiedziała mi, że to jest wirus. W związku z czym nie dostałem antybiotyku. Dostałem tylko jakieś dziwne lekarstwo przeciwwirusowe, które wydaje się działać bardzo powoli. Za wolno, zdecydowanie. I ten wirus w sensie negatywnym to mnie męczy. A myślę sobie, że dobro może mieć siłę wirusa, ale w pozytywnym sensie. Będzie się rozprzestrzeniać, jeśli niekoniecznie oczekujemy czegoś. Zamiast odpłacać dobrem, prosimy innych, by zrobili to samo wobec innych. To jest dokładnie to, co leży u podstaw mojej idei lokalnych klubów. Inwestuję bardzo dużo czasu, zaangażowania w liderów po to, żeby podawali to dalej. Żeby sprawiali, że ludzie, którzy pojawią się w klubach, stawali się lepsi. I ich życie przede wszystkim stawało się lepsze. Bo wielkie zmiany zaczynają się od małych rzeczy często. Trevor wprawdzie jako mały chłopiec 11-letni zrobił coś, co poruszyło serca tysięcy ludzi. Myślę, że każdy z nas ma tę możliwość, żeby coś takiego zrobić. Każdy z nas. Jeżeli u podstaw będzie życzliwość, życzliwość, która jest prosta w działaniu. Prawdziwe dobro rodzi się nie wtedy, gdy coś za to otrzymujemy, ale gdy dajemy bez oczekiwań. Zasiewaj dobro nawet wtedy, gdy nie widzisz od razu efektu. Przez większość tego filmu młody chłopak nawet nie wie, że jego idea zadziałała. Wiesz, co jest ważne? To przed chwilą to powiedziałem, że każdy z nas może być takim punktem zapalnym życzliwości, dobra i poprawy tego świata. I Dlaczego warto obejrzeć ten film? Przede wszystkim dotyka serca bardzo, bardzo głęboko. Wzrusza. W pewnym momencie otwiera coś w naszym sercu, co rodzi się pod postacią odpowiedzialności społecznej. <clears throat> Obejrzenie tego filmu może być również pewnego rodzaju punktem wyjścia do refleksji. Czy ja też mogę coś zrobić? Idealnie może to wpisywać się w ideę lokalnych klubów, czyli podaj dalej, jak tworzyć kulturę dobra w lokalnej społeczności. Wierzę w to bardzo, bardzo głęboko, że idea lokalnych klubów przyniesie niespodziewane, a piękne rezultaty. Wierzę w to głęboko. Tak, to piękny, wzruszający film i na jego temat między innymi napisał Łukasz Kłykow. Piękny, poruszający film. Wyjątkowa przypowieść o tym, jak jedno dobre działanie potrafi rozchodzić się jak fala na wodzie, zmieniając nie tylko życie jednego człowieka, ale całego otoczenia. Przypomina, że każdy z nas ma wpływ, nawet mały gest. Jeśli wypływa z serca, może stać się początkiem wielkiej zmiany. No i jeszcze pięknie napisał na ten temat Jarek Strzałka. Ten film przypomina, że nawet jedna osoba może rozpocząć wielką zmianę. W świecie pełnym wyzwań i brutalności to empatia, nadzieja i dobroć mają prawdziwą moc. Nie czekaj na lepszy świat, bądź jego początkiem. Podaj dalej, czyli bądź zmianą, którą chcesz ujrzeć w świecie. Tyle razy to zdanie padało już tutaj z tego miejsca. Bądź zmianą, którą chcesz ujrzeć w świecie. Dokładnie tak jak Nika napisała. Każdy z nas może coś zrobić na rzecz ulepszenia świata. No i dobrze. Cieszę się, że zobaczymy się już wkrótce. Dzisiaj zobaczę się z tak ogromną liczbą ludzi. Ja będę około 13, między 13 i 14 dopiero się pojawię. Nie mam niestety jeszcze energii wystarczająco dużej, żeby być od samego początku. Jeszcze jestem lekko osłabiony i czuję to bardzo wyraźnie teraz, nawet po półgodzinnym klubie. Ale będzie dobrze.
Dzisiaj się zobaczymy i będę miał okazję uścisnąć się z wami. Mam nadzieję, że już nie zarażam. <laughs> Chyba nie. A jeżeli? Takiego czegoś nie chcę podawać dalej. Dobra. Do zobaczenia, moi drodzy. Z niektórymi na żywo dzisiaj we Wrocławiu, z innymi jutro o 5:55. Do zobaczenia. Nawet nie wiem, czy dzisiaj są warsztaty z doradcami. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Nikt mnie nie poinformował. Nie wiem, czy są dzisiaj warsztaty. Jeżeli są, to pewnie dziewczyny napiszą gdzieś tam, podają link. Do zobaczenia. Jutro o 5:55, a z tymi, którzy będą we Wrocławiu dzisiaj około godziny 13, 14 i do godziny 19 gdzieś tam będę się <clears throat> przewijał. Nie mam dzisiaj stuprocentowej energii, ale co tam? Będzie dobrze. Do zobaczenia. Trzymaj się. Cześć, cześć, cześć.
It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.